Dziś poniedziałek, więc tradycją jest już, jak to w każdy poniedziałek, gościmy w Kurierze Flash o 16:30 Zbigniewa Górniaka. Witam cię, Zbyszku, który specjalnie dla widzów TVP3 Opole przygotowuje przegląd tygodników opinii.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę bardzo, co dziś przygotowałeś?
Tak, przegląd tygodników, ale dziś zrobię wyjątek i zacznę od miesięcznika. Miesięcznika lokalnego, od pisma Uniwersytetu Opolskiego Indeks, ponieważ spotkałem swojego nauczyciela akademickiego, doktora Adama Wiercińskiego, który nauczał mnie literatury.
I mnie również, Zbyszku.
Tak, literatury współczesnej i on mi polecił ten numer, polecił mi swój artykuł w tymże numerze Indeksu, ale trafiłem tam na niesamowity materiał niemal filmowy o autografie Bethovena. Otóż Barbara Stankiewicz rozmawia z lekarzem stomatologii Markiem Schubertem spod Wrocławia, który jest właścicielem niezwykłych dokumentów, które przekazał Muzeum Uniwersytetu Opolskiego i wśród tych dokumentów znajduje się oryginalny, bardzo cenny autograf Bethovena, którego zdobycie było bardzo filmowe i bardzo przypadkowe. Posłuchajcie, w ogóle pan Schubert interesuje się życiem Mozarta, Schuberta, nazwisko zobowiązuje, oraz Bethovena. W związku z tym śledzi wszystkie aukcje, na których pojawiają się jakiekolwiek dokumenty dotyczące tych trzech wielkich kompozytorów. W ten sposób poszerza swoją kolekcję. To był niesamowity przypadek, mówi Barbarze Stankiewicz, bo od zawsze chciałem mieć podobiznę Franza Schuberta. Nazwisko w końcu zobowiązuje. I 10 lat temu wylicytowałem jego portret. Ktoś sprzedawał go na jednym z portali aukcyjnych. To nie był cenny nabytek. Sprzedawca, od którego kupiłem ten rysunek, był przekonany, że jest to portret Bethovena. Dlaczego? Dlatego, że na rewersie portretu doczepiona była mała tekturka, a na niej widniał zapis ołówkowy: Ludwig van Beethoven, 1822 rok. Ta data mnie zastanowiła, mówi pan Mark Schubert, dlatego że w kwietniu tego właśnie roku Franz Schubert dedykował Beethovenowi za jego zgodą zresztą wariacje fortepianowe na temat pieśni francuskich. Intuicja podpowiadała mi, że to nie przypadek, postanowiłem więc sprawdzić autentyczność tego podpisu. Działałem trochę po omacku, bo nigdy się z takimi rzeczami nie zajmowałem. Ale miałem szczęście trafić do nieżyjącego już profesora Tadeusza Widły, ówczesnego kierownika Zakładu Kryminalistyki Uniwersytetu Śląskiego, który po wykonaniu ekspertyzy pismoznawczej porównał ten podpis z materiałami z domu Bethovena w Bonn i nie miał żadnych wątpliwości, że jest to, proszę Państwa, podpis autentyczny. Co ciekawe, nawet to potrafił ustalić, ustalił, że kompozytor podpisał się trzymając tę tekturkę na kolanie. A więc Beethoven po prostu podpisał się po koleżeńsku Schubertowi na podobiźnie tegoż. No i to gdzieś potem później poszło w świat po śmierci obu kompozytorów i tak trafiło do tego pana.
Z rąk do rąk przechodziło. Mhm.
Zamierzam zrobić z tego duży, fajny filmowy tutaj reportaż dla telewizji Opole. I teraz może coś bardziej poważniejszego, takiego katastroficznego, trochę też jak z filmów. Tygodnik do rzeczy. Wielkie wywłaszczanie. Z powodu Unii Europejskiej miliony Polaków już wpadły w energetyczne ubóstwo, a teraz będą tracić domy. Bardzo złowróżbnie wieszczy tygodnik do rzeczy. Tomasz Cukiernik pod tytułem Euro wywłaszczenie pisze, że utopijny plan Unii Europejskiej doprowadzi do tego, że spora część Polaków może, bo jeszcze nie jest to przesądzone, utracić swoje domy. Pojawi się otóż nowy podatek i im budynek będzie miał niższą klasę energetyczną, tym jego właściciel zapłaci wyższy podatek, wyższy haracz. Od 2030 roku ma zostać wprowadzony zakaz sprzedaży i wynajmu nieruchomości niespełniających wymogów klas energetycznych. A co jeśli ludzi nie będzie stać na docieplenie ścian, wymianę dachu i okien, zainstalowanie fotowoltaiki, pomp ciepła i magazynów energii, a kredytu nie dostaną, bo będą na przykład emerytami, rencistami lub wielodzietnymi rodzinami. Taki właściciel wpadnie w pułapkę bez wyjścia. Będzie dostawał kary za brak remontu, bo takie są właśnie w przepisach europejskich przewidziane, że po 2030 roku wszystkie budynki muszą być wyremontowane, jak nie to kara, a jednocześnie nie będzie mógł domu sprzedać, nawet na poczet tych kar, bo nie spełnia norm. Wiadomo, pojawi się masa cwaniaków, którzy od biednych babci, od biednych dziadków będą wykupywały za bezcen po prostu ich nieruchomości, bo ich będzie już stać na remonty. Z dyrektywy w sprawie charakterystyki energetycznej budynków wynika, że już w 2020 roku, czyli 3 lata temu, Komisja Europejska w swojej strategii przewidziała, iż do 2030 w całej Unii konieczna będzie gruntowna renowacja ponad 35 milionów budynków. Ktoś nieźle na tym zarobi, ktoś nieźle na tym straci. Znaczy wszyscy na tym stracimy, a ktoś nieźle na tym zarobi. A kto? Izabela Kloc, eurodeputowana PiS, nie ma wątpliwości. Mówi tak. Na świecie jest kilka firm oferujących gotowe i bardzo kosztowne technologie umożliwiające spełnienie unijnych wyśrubowanych norm. Liderem tej branży jest niemiecki koncern Dürr Tech. Proszę to potraktować jako podpowiedź do pytania, na czyją korzyść działa ten niebywały pośpiech i naciski. Chciałem powiedzieć pociski, no ale to na jedno by wyszło.
Dziękuję Ci bardzo, Zbyszku. I jeszcze raz przypomnijmy, że padła dzisiaj deklaracja, będzie w TVP3 Opole reportaż na temat tego, jak trafił tak cenny autograf Ludwika von Bethovena na Uniwersytet Opolski, prawda?
Tak, Do Muzeum Uniwersytetu Opolskiego.
Tego będziemy oczekiwali.
Dziękuję Indeksowi za inspirację.
Choć jest to miesięcznik.
Choć jest to miesięcznik.
I pana profesora Wiercińskiego również pozdrawiamy serdecznie z TVP3 Opole. Dziękuję bardzo, Zbigniew Górniak.